Żyjemy w czasach, w których depresja zżera ludzi jak rak. Żyjemy w czasach, w których normalne są choroby, niemoce, w których normalne są zaburzenia psychiczne. To jest normalne, że ludziom dzieje się krzywda. To jest normalne, że spotykają ich różne dziwne rzeczy. To jest normalne. Ludzie się do tego przyzwyczaili. Ludzie żyją. Ludzie mówią, cóż, musi tak być. Niektórzy ludzie też mówią, okej, taka wola Boża, tego chce Bóg dla mnie. Ale jestem tutaj dzisiaj, żeby powiedzieć Tobie, że wcale nie musi tak być. Jestem tutaj, aby Ci powiedzieć krótko i zwięźle, że to, co przedstawi Ci świat o Jezusie, to jest całkowite kłamstwo, ponieważ On jest całkowicie inny. Mam 31 lat, ale dopiero 10 lat temu zdobyłam się na tą odwagę, by zacząć szukać prawdy, by zacząć szukać prawdy o samym sobie, o Bogu, by zobaczyć, po co ja w ogóle tutaj jestem, jaki jest sens mojego życia. Zaczęłam zadawać sobie te pytania, jaki jest Bóg, czy On naprawdę istnieje, ponieważ religia dużo włożyła mi do głowy. Wiedziałam o Bogu praktycznie wszystko. Myślałam, że to ktoś bardzo wielki, który chce mi dokopać, który mnie unieszczęśliwia, ten, który zsyła choroby na ludzi. Ale kiedy zdobyłam się na odwagę i zaczęłam go prawdziwie szukać, to się mega zdziwiłam. Kiedy spotkałam się z Jezusem, to chcę ci powiedzieć, że opadła mi kopara, bo On jest inny. On jest całkowicie inny. Ale kiedy będziesz mógł to zobaczyć, kiedy zdobędziesz się na odwagę, Bóg nie chce chorób dla ciebie. Kiedy zaczęłam czytać Pismo, to zobaczyłam, że Jezus był w ogóle inny. On chodził po tej ziemi jako odważny, mocny człowiek. I kiedyś była tam historia. Podszedł do Jezusa człowiek i mówi, czy chcesz mnie uzdrowić? Jeśli tylko byś chciał, to możesz mnie uzdrowić. A w dzisiejszych czasach mówi się, Jezu, zlituj się nade mną. Jezus, uzdrów mnie. Jezus, chciałbym być zdrowy. Czy możesz to dla mnie zrobić? Ale Jezus mówi, chcę i uzdrowię cię. Chcę i uzdrowię cię. On nie chce, Abyś żebrał o zdrowie, abyś żebrał o to, aby być uzdrowionym, ponieważ On chce cię uzdrowić. On chce, żebyś był zdrowy. Nieważne, na co dzisiaj chorujesz. Dzisiaj jestem deską ratunkową do twojego życia. Jeżeli tylko zbierzesz się na tą odwagę, aby tutaj podejść z wiarą, że zostaniesz uzdrowiony, to będziesz uzdrowiony. Jeśli masz kogokolwiek, kto jest chory, nie wiem, rodzina, nieważne jaka to choroba, przyjdź, przyprowadź tu swojego bliskiego, on zostanie uzdrowiony. A wiesz, dlaczego ja to mówię? Bo poznałam Boga, który uzdrawia, bo poznałam Jezusa, który jest prawdziwie żywy. Gdybym nie poznała żywego Jezusa, nigdy bym tego nie powiedziała, bo spaliłabym się ze wstydu. Ale poznałam tego, który uzdrawia. Poznałam tego, który mówi nie chorobom. Poznałam tego, który mówi nie dla diabła, który kiedy chodzi po tej ziemi, to powiedział mu precz. On powiedział precz każdemu, każdej chorobie. Rozumiesz? Na co chorujesz? Co cię unieszczęśliwia w tym życiu? Możesz być dziś zdrowy. Czy chcesz? Czy dalej będziesz żył w swoim szarym życiu? Czy chcesz zmiany? Czy chcesz nowego życia? Dzisiaj jestem po to, abyś mógł to dostać. Ja dostałam nowe życie. Jestem nowym człowiekiem. W 2015 roku, jako już dorosły, świadomy człowiek, odrzuciłam wszystko, co powiedziała mi religia, co powiedzieli mi rodzice i zaczęłam wołać do Jezusa. Powiedziałam, jeśli żyjesz i istniejesz, to potrzebuję Cię do swojego życia, bo ginę. Ja nie byłam złym człowiekiem, ja byłam dobrym człowiekiem, wspaniałym człowiekiem. Ale wiecie co? Byłam martwa. Chociaż chodziłam po tej ziemi, byłam martwa. Tu wewnątrz mnie byłam martwa. Miałam pustkę wewnętrzną. Ciągle mi brakowało czegoś. Właśnie mówiłam czegoś, ale naprawdę nie mogłam tego określić, co to jest. Zapełniałam to różnymi rzeczami. Ale kiedy już osiągnęłam jakiś niby sukces, to ta pustka nie znikała i ty też tak masz. Żaden sukces Narkotyki, alkohol nie zapełnią tej dziury. Tylko Bóg. Ja wiem, że to jest slogan, ale chcę ci powiedzieć, że jeżeli zawołasz do Jezusa, to się z Nim spotkasz, z prawdziwym Bogiem i zobaczysz, że to Bóg, który nie chce twojej krzywdy, że chce dla ciebie wszystkiego, co najlepsze. Ale najpierw musisz przyznać się sam przed sobą, że Go potrzebujesz, że twoje siły się kończą. Ja kiedy to zrozumiałam, to w swoim pokoju powiedziałam: okej, nie mam nic więcej, nastarałam się, czuję się silnym człowiekiem, ale gdzieś się kończę. Potrzebuję Cię, Boże. Wzywam Cię do swojego życia. I wtedy wiecie co? Zrozumiałam, co tak naprawdę zrobił dla mnie Jezus. Zrozumiałam, że ten krzyż, na którym On wisiał, jest pusty. Zrozumiałam, że grób, w którym został złożony, jest pusty. Wiecie, czemu jest pusty? Bo On żyje, bo On zmartwychwstał. I dzisiaj, jeśli tylko otworzysz swoje serce i do Niego zawołasz, to przekonasz się o Jego mocy. A dzisiaj jesteśmy tutaj jako ci, którzy wybrali życie, jako ci, którzy wybrali Jezusa i uzdrawiamy chorych. Więc jeśli jesteś chory na cokolwiek, podejdź do nas, a zostaniesz uzdrowiony. Jeśli w twojej głowie kołaczą się jakieś czarne myśli, jeśli nie chce ci się rano wstawać, jeśli boisz się, jeśli masz lęki, podejdź do nas, a zostaniesz uwolniony. To jest mega proste. Te zdania, które wypowiadam, są proste. Ale czy uwierzysz w to? Czy uwierzysz w to, że Bóg może być właśnie taki? Od wiary w moje słowa zależy twoje życie. Uwierz w te słowa, a będziesz żył.